Nowe koszulki i inne gadżety u Juniorskiego, świąteczne z panią Teodor, Spigi oraz inne, na którą zdecydujesz się ty. Więcej na juniorski kropka p l. No siemanko, szanowanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, dzisiaj się już właśnie w tym momencie z wami przywitam, ponieważ jest to Baldi. Dzisiaj znowu zagramy po raz kolejny w Baldi. Bo on tutaj pewnie będzie coś gadał. Cio, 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 patrzcie teraz to. You have been warned, okay, press to continue.
Welcome to Baldi's Animal Town. That's me.
Kukuryku, słyszeliście to? Dobra, and welcome to Baldi's Animal Chaos. Dokładnie, moi drodzy, Baldi to kurczak, tak jak sama, sam tytuł nawet tego filmiku wskazuje. Baldi to kurczak, tak jak wam obiecywałem co tydzień, czy tam co, co tydzień, dwa razy w tygodniu, nie wiem, jak to się nazywa. Gramy sobie w Baldiego. E, może mam, mam straszną ochotę też powrócić do Hello Neighbor, do jakichś, wiecie, jak jakichś modów i tak dalej. Mm, może powrócimy, może pogramy, dobra. Eee, dwa tysiące dziewiętnaście to jest w ogóle Speed All Kachao się typek nazywa. Story mode, collect all seven notebooks. Ale to nie są notebooki, tylko to są jakieś potions, widzisz? And then exit the school to win. Ale czekajcie, bo może tutaj będzie menu, jakiś ten tutorial, nie, nic tutaj nie ma. No dobra, start, lecimy fajnie, pięknie z tematem.
Oh, hi.
O, siema. A.
Welcome to my schoolhouse.
No siemanko, uszanowanko.
I turn into a chicken, and I want you to help me. Go collect all the seven potions so I can turn back to normal.
A, czyli musimy zebrać healing potions, czyli musimy zebrać takie, jak to się nazywa? Ehm, no healing potions, wiecie co to jest, że, że on to musi wypić i później będzie już normalny, czyli takie uzdrawiające, jak to się, uzdrawiające, zima jest, no, kiepska pogoda, głowa mnie boli, nieważne. Dobra, patrzcie to, mamy tutaj healing potion, wiecie co to jest, dobra?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
O, no dobra.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Questions. Okej. No.
Just type the correct answer into the empty box.
<laughs> W ogóle to się nazywa The Potion Pad, nie?
Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
No. Okej.
Problem one. four plus five equals...
Plus five equals. No dobra, ale to już wiemy. dziewięć, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem.
Great job! That's a good one.
Dobra, i tutaj mamy sześć plus cztery, to jest dycha.
Problem's good one.
Klukudu! <laughs> Fajnie gościu napisał. Dobra, ciśniemy, moi drodzy. O, jak ja się strasznie odwracam, nie wiem w ogóle, o co chodzi.
You did great.
O!
Come here and get your prize, a shiny quarter.
No siemanko, mamy tutaj, mamy Shiny Quarter i pamiętajcie, że musimy zamienić z powrotem Baldiego, żeby Baldi był normalnym nauczycielem, a nie kukuryku!
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Ja jestem ciekawy w ogóle, jak on będzie wyglądać, jak, e, jak on zacznie chodzić z tą, z linijką, bo w ogóle jest to pierwsza wersja tej gierki, a są trzy kolejne, więc ściągnąłem tą pierwszą wersję i wersję trzecią.
That's how you use items, you know.
Zobaczymy, o co chodzi w wersji trzeciej.
Problem one.
Dobra, cztery plus dziewięć to jest nic innego jak trzynaście, pięć plus trzy to jest osiem, a tutaj mamy zero.
Four plus nine. Good one. Problem two. Good one.
Patrz, patrz, patrz. <gasps> On się... <laughs> Jak się zdenerwował. Czyli on się bardzo teraz zdenerwował. Okej, ale skoro musimy Baldiemu pomóc, to dlaczego... <laughs> Widzieliście tą Suzy? Suzy jest ciemnoskórym człowiekiem! Oh my god. Idzie Baldi. Idzie Baldi. Kukuryku! Oh my god, ja dobra, już uciekam przed nim. Ja już przed nim uciekam. Ja nie chcę wiedzieć, jak tak za bardzo teraz biegać, bo może być tutaj gdzieś Principal albo... Su o, idzie Baldi, idzie Baldi, idzie Baldi. Muszę pobiec szybciej, bo Baldi idzie, Baldi, Baldi. Czajcie w ogóle, że jeszcze nigdy Baldiego nie przeszedłem? <laughs> Do końca ja tylko przeszedłem go na cheatach. Eee, będą już się tam pojawił. Dobra, muszę wziąć teraz jeszcze te nożyczki, bo jeżeli tych nożyczek nie weźmiemy, to przyjdzie Suzy, ciemnoskóra Suzy i wtedy może nas złapać. Okej, tu cyk, pyk, okej. trzy plus... Tutaj w ogóle jest straszne sensitivity, nie wiem, o co chodzi. trzy plus zero to jest trzy. sześć plus osiem to jest osiem plus dwa to jest dziesięć, zostaje mi cztery, to jest czternaście i zero. Kukaduldidu! <laughs> Nie wiem, ale no dobra, ciśniemy, moi drodzy, dalej, bo chcę się też spotkać z Suzy, bo Suzy to jest fajna kobieta. Kto to jest? Principal. To... <laughs> Dlaczego to jest kurczak? Bo to jest farma! Patrz, pobiegnę teraz. No, no running in halls!
No running in the hall.
<laughs> Kukuryku!
Fifteen seconds.
You have mood detention.
Detention for you.
thirteen seconds remain.
You should know better.
O Jezu, gdzieś tutaj Suzy biega. Ma całkiem inną muzyczkę, niż jej powinna mieć. Ja sobie tutaj naszykuję już jakby co scyzoryki, znaczy te, jak to się mówi, nie scyzoryki, tylko nożyczki. Baldi jest gdzieś bardzo daleko, więc ja sobie teraz przejdę tu i idziemy do tej klasy. Od razu sobie ogarnąć kolejny e, notatnik, nie? Dobra, cyk! Zero... Nowa muzyczka leci. osiem, trzy minus dwa to jest jeden i zero. Klak, klak. <laughs> On się teraz mega zdenerwował, bo on powiedział klak, klak. Więc może być tak, że on teraz będzie mega zdenerwowany. Okej. Suzy. Ja bym... Dlaczego to jest piesek? <laughs> Dlaczego to jest piesek? I dlaczego ci jest smutno? Bierzemy dwie sody, patrzcie, mamy dwie sody, bo Bal jest już mega szybki. O, misio? Jakiś misio tam jest.
Baldi tutaj będzie, prawda? Nie, nie ma go tutaj jeszcze. Ale to czekaj, ja pójdę tu, cyk, dobra, jesteśmy. I odgadujemy kolejny. Dobra, cztery minus osiem to jest nic innego jak minus cztery. osiem minus siedem to jest zero i zero. Okej. Okay. Znowu, znowu się zdenerwował. Dobra, Baldi, jak go nazwiemy? Baldiczak. Może Baldiczak, nie? Tak będzie fajnie pasowało. On tutaj przyjdzie, nie? Patrz, on tu jest, tu jest gdzieś. Tu go nie ma. On tu jest! Play! Let's play! Szybko tu, cyk! osiem plus jeden to jest dziewięć. trzy plus cztery to jest cztery, pięć, sześć, cztery, pięć, sześć, siedem i zero. Klak, klak. Och, panie Baldi, jak pan Baldi... O, o. O, o. O, o. O! Strzelaj! Ja nie umiem tym strzelić! Bo ja miałem tam coś innego wybrane! Co tu jest? Can I do? Hi, Cheeky! Playtime, I'm not Cheeky, I'm Baldi. Well, no, I can't coś tam. O Jezu, on jest coraz to bliżej mnie i tutaj jeszcze sweep, sweep, sweep jedzie, który nie mam zielonego pojęcia, kim jest. Ale... Oh my god, jedzie! <laughs> Bierz mnie! No! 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 First prize! First prize! Szybko bierz mnie! Ale nie ty, Baldi. Dobra, wiecie co? Polecimy sobie teraz z tą wersją trzecią, bo wydaje...
Welcome to Baldi's Animal Town.
Polecimy sobie teraz z tą wersją trzecią, bo wydaje mi się, że tam będzie po prostu więcej coś zaktualizowane.
That's me.
No nie wiem, zaraz zobaczymy. The game is intended to be a horror game, which means this game has loud sounds, jump scares, spooks and blah blah blah. This mod may seem kid-friendly due to its cartoony animal textures, but it's not. Don't let your kid play this. They man may get scared, cry or whatever. Czyli, że tutaj wasze dzieci mogą płakać, jeżeli będziecie grali w Baldiego, ewentualnie w tego moda. I wbijajcie na juniorski kropka p l, bo tam macie najlepsze gadżety. Widzicie tu jakieś kubeczki, tu jakieś ten, coś tam, bardzo fajnie. Dobra, you have been warned, to jest wersja trzecia.
Welcome to Baldi's Animal Town.
O.
That's me.
That's me. Tak zrobił teraz, dobra. No i pamiętajcie, żeby wbijać na stronę G-Round, na której co tydzień otrzymujecie do dyspozycji darmowe gry. Możecie je wtedy testować kompletnie za darmo. Wykorzystajcie w tym celu mojego linka, którego znajdziecie w opisie. To już jest wersja dwa tysiące dwudziesty, widzieliście? Okej, ciśniemy. Start Story Mode. Collect all seven potions and turn Baldi back to normal. Czyli to jest coś nowego.
Oh, hi.
O! Siema!
Welcome to my schoolhouse.
No siema. Nie ma, nie ma, na tabulator nie ma tej mapy.
I turned into a chicken, and I want you to help me.
A na M też nie ma. No, no, chcę ci pomóc, no.
Go collect all the seven potions so I can turn back to normal.
Okej. No nie ma problemu, pomogę ci. Tylko, o, teraz zbieramy takie różowe.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ale dalej, dalej jest ta sama, ten sam odgłos normalnego Baldiego, prawda?
Answer the three questions correctly, and you might get a good one.
Dobra, cztery minus siedem to jest nic innego jak minus trzy, prawda? Okej, pięć plus jeden to jest nic innego jak sześć i pięć minus trzy to jest nic innego jak dwa.
Problem two. Great job! Great job!
Wow, you exist, student.
That's right!
Jesteś studentem i cały czas tutaj jeszcze istniejesz.
You did great.
Okej.
Come and get this quick. A shiny quarter.
Quarter.
Now, you know how to use it, right? Oh well, go collect the second potion quick.
O.
'Cause, you know, I don't want to turn into a chicken anymore.
No. Okej. <laughs> Jaka ta gra jest śmieszna, znaczy ten mod. Dobra, cyk.
Problem one.
jeden minus pięć to jest nic innego jak minus cztery.
One minus. Great job.
dwa minus cztery to jest nic innego jak minus dwa i zero.
That's our doing.
Patrzcie, o. O, o.
Ready or not, here I come.
You can hide, you can coś tam, chicken, coś tam pisał, widzieliście to? <laughs> Oh my God. Jakieś krowy tam słychać i Suzy jedzie do mnie. No nie, no dlaczego Suzy już, już od razu tak... O Jezus Maria, no przecież you have moon detention.
No running in the hall. Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Ja nie wytrzymam z tymi modami, nie? Byłaś stąd. <laughs> Gdzieś już tutaj bardzo blisko jest. Gdzieś mi...
I am coming, ready or not, here I come.
Dobrze, odejdź ode mnie, no przecież to jest bez sensu, bo ja nie potrafię tego przejść, no.
I hug people for all eternity.
Ledwo co zaczęliśmy w to grać, to już jest dla mnie nie do przejścia. Tu jeszcze ten se...
I have lost you, I don't like that.
Co te jajka robią? Co te jajka tutaj robią? <laughs> Nie wiem, ale weźmy sobie tu bisodę. Tu jeszcze sobie jedną bisodę weźmiemy. I czego? <laughs> Widzieliście to? Widzieliście ten wzrok tego? O nie, no tam nie mogę sobie wziąć tego, no trudno się mówi. Ale no dobra, bo on tutaj jest coraz to... O, Suzy gdzieś idzie. Dobra, nie zauważyła mnie! Nie, albo zauważyła. Nie, nie zauważyła mnie. Dobra, chodź tutaj szybko, bo... Ja... <laughs> Słyszycie te krowy, te w ogóle? Ja się czuję, jakbym był na farmie jakiejś. jeden plus cztery to jest nic innego jak pięć. jeden plus pięć to jest nic innego jak sześć. A tutaj damy zero. You can hide from my chicken feet! O! <laughs> Nie ukryjemy się przed jego chicken feet. No, o, o.
I see you, friend.
I'm, I see you too, friend. Patrzcie pana skarpetę, no. O, zniknął. <laughs> A Suzy tam jest i ona mnie nie widzi. Dobra, idziemy teraz tu. Lecisz szybko, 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 tak żeby... O jest, pan skarpeta. O, y, detention room się nagle pojawił. Nie no, Suzy! O nie! Tu szybko, szybko, szybko! No nie! cztery i pięć. Okej, cyk! dwa plus pięć to jest siedem, osiem plus sześć to jest nic innego jak czternaście. Nie sto czterdzieści cztery, tylko czternaście i zero. You can hide from my chicken feet! O nie, tutaj idą te stopy. Stopy od, od kurczaka tu teraz idą, patrz.
Uciekamy przed nim troszeczkę. Dobra, teraz tu sobie przebiegnę. Może zdążymy dojść do tej pierwszej klasy. Także my sobie po prostu... Nie, ja będę musiał do niego strzelić. Ja będę musiał do niego strzelić, chyba. Zobaczymy, gdzie on będzie. On jest teraz tam przy tych drzwiach. Nie ma go. O. Ty, nie ma go, więc ja na spokojnie sobie tutaj... Kość? Możemy dać Suzy kość? No dobra, cyk. osiem minus jeden to jest nic innego jak siedem. osiem plus cztery to jest nic innego jak dwanaście. I zero. You can hide from my chicken feet. Znowu tutaj przychodzi. Chicken feet. Dobra, lecimy. Mu. O. O, idzie. Idzie, widzicie? O nie, idzie Suzy. Suzy też jedzie. Suzy też jedzie. Suzy też jedzie. Dobra, cyk, pyk, dobra, mamy to. On tutaj zaraz przyjdzie. Ja mam bardzo małe staminy. Bardzo malutko. Cyk. siedem plus jeden to jest nic innego jak osiem. pięć plus trzy to jest też nic innego jak osiem i zero. You can hide from my chicken feet. Został mi jeszcze chyba tylko i wyłącznie jeden potion pad, prawda? Do zgarnięcia dokładnie. Ja, oh my god. Dobra, teraz podejdziemy sobie tu. I możemy co prawda od niego tak uciec jeszcze, ale patrz, zrobimy tak. Cyk! O Jezus, źle strzeliłem! Co to jest? Co to jest za kot? O Jezus, no przecież to jest sweep, sweep, sweep all! Cyk! Oh my god, oh my god, nie popychaj mnie! Nie w tą stronę! O, dobra, jedziemy. O, nie chcę tutaj. Nie chcę tu. On go wziął tam, on go gdzieś tam wziął. Dobra, uff. Mamy spokój z Baldim na razie. Tylko wiecie co, ja bym chciał, ale straciliśmy dwie bisody i to jest taka troszeczkę lipa. You need rest! No nie, no przecież... Ja jeszcze tu muszę przyjść. Ja... O! O nie, no nie idzie tu! On tu chyba idzie, nie? Ja chcę, ja chciałem tam wejść, jeju! No jak oni mnie denerwują tutaj wszyscy, bo już nie wiem, gdzie ja jestem. Buli. Jeszcze mi pieniążki weźmie. No. Tu chcę wejść, tu, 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 tu! No. Przecież ta gra jest bez sensu. Jak się stąd wychodzi? No nie! No ja nie potrafię przed nim uciec, no! Ale dostaliśmy fidget spinnera. Pamiętacie, jak fidget spinnery były jeszcze te na hypie? One były dwa dni na hypie. A teraz są popity, które też są trzy dni na hypie. Dobrze, moi drodzy, tutaj macie listę wspierających. Dziękuję. Wasze komentarze, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jak komentujecie, no to pojawicie się na komentarzach i was pozdrowię. I subskrybujcie koniecznie wszystkie inne moje kanały po więcej, abyście nie przepasili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, cześć!